Cześć! Wczoraj pokazywałam Wam, jak nagrywa Huawei P9 w warunkach nocnych i dziennych w Full HD w 60 klatkach na sekundę ze stabilizacją obrazu. Dziś natomiast chciałam Wam pokazać, jak to wygląda przy 60 klatkach, w którym to trybie nie ma dostępnej stabilizacji obrazu, więc teoretycznie pod tym względem powinno być gorzej, powinien trzęść się obraz, natomiast już jeśli chodzi o samą płynność przechodzenia poszczególnych obrazów, powinno być to po prostu dużo lepsze. Czy tak będzie? Zobaczymy, bo na razie Huawei P9 niestety pod względem nagrywania wideo dość mocno mnie rozczarował. Jesteśmy aktualnie w Bazylei nad Renem. Pogoda jest kiepska, no ale dzięki temu przy okazji możecie zobaczyć, jak urządzenie to nagrywa w warunkach nie do końca ładnie oświetlonego miasta, jakim jest Bazylea. To tyle na razie ze Szwajcarii. Pozdrówki, cześć!